Znajdujemy się przed budynkiem głównym sanatorium uzdrowiskowego Energetyk w Inowrocławiu. Budynek składa się z 10 piętrów. Na 10. piętrze jest kawiarnia widokowa. Na pierwszym piętrze jest sala gimnastyczna i inne gabinety zabiegowe. Natomiast 8 pięter to jest tak zwane pokoje hotelowe dla kuracjuszy. I tutaj zaraz obok mamy taki mniejszy budynek, który ma dwa piętra. Na parterze, jak widać, nie ma balkonów, natomiast na pierwszym i drugim balkony są. I tu pisze, że to jest Centrum Uzdrowiskowe Energetyk. Tam następny budynek to jest budynek, w którym mieści się kuchnia i stołówka. Naprzeciwko mamy hotel Park. Tu jest przystanek autobusowy, autobus numer 1, 10, przepraszam, którym możemy dojechać do stacji kolejowej, do dworca kolejowego. Proszę, tu jest rozkład jazdy. A tu już jest dalej park solankowy. Tu zaraz będzie wyjście ze stołówki, ale niestety jest ono zamknięte, co wbrew pozorom tak nie powinno być. By była możliwość ewakuacji. Pisze nawet, że wyjście ewakuacyjne. Teren zadbany, bardzo dużo zieleni wkoło. No i tutaj za tymi oknami na dole mieści się stołówka.
A na pierwszym piętrze pokoje hotelowe z balkonami tutaj, a tutaj dalej bez balkonów. A tam, proszę Państwa, po drugiej stronie ulicy są tak zwane termy inowrocławskie, gdzie kuracjusze z ośrodka Energetyk chodzą na gimnastykę w basenie solankowym. No i tutaj jest parking przynależny do tego sanatorium. No i tam są jeszcze inne budynki, o których może już mówiłem, a może dopiero wspomnę. I to tak by było z tej strony. Centrum Uzdrowiskowe Energetyk, do którego przylega restauracja truflowa, z której jest bezpośrednie przejście do holu sanatoryjnego. Tu jest oprócz tego salon gier, tam później jest dalej sklep spożywczy Krystynka. I tu jest wjazd na teren parkingu. I tu, proszę Państwa, jest
Nie, jeszcze się nam nie
Krystynka. Proszę.
Nie ma i to takie nieprzyjemne jest, nie?
A tu rowerownia.
No nie ma. Rachunka nie wzięła.
Po drugiej stronie ulicy znajduje się przystanek autobusu numer 10, którym możemy z dworca dojechać wprost pod sanatorium. Tam jest słynny zegar słoneczny PAW, no i wejście do parku solankowego. A tu mamy nasze sanatorium. Tu jest wejście główne. I tutaj jest taki kiosk z różnymi pamiątkami, z magnesikami i tak dalej. A tu jest właśnie wejście do restauracji Truflowa. I w najbliższy tutaj, jaki to dzień, 15, będzie występ Jacka Szyłkowskiego. Tu jest taka mniejsza winda, czteroosobowa.
Natomiast ta winda to wchodzi tam bodajże 12 osób. No i tutaj jest tam recepcja i różne pufy, żeby sobie przysiąść i tak dalej. To jest taka wciągarka dla ludzi, którzy są na wózkach. No tu są schody. To jest tak planowanie zabiegów i rejestracja do poradni kardiologicznej. No i tu prosto tym korytarzem możemy sobie dojść do stołówki. Tu też jest winda i schody na pierwsze piętro. A tu są te pokoje hotelowe. Jest tu dużo osób takich niepełnosprawnych, które poruszają się o kulach. I co najgorsze, też są rozlokowane na wyższych piętrach. Tu mamy jadłospis i tak dalej. No i tutaj ogłoszenia o wycieczkach, takie tam inne. Tutaj jest kierownik działu żywieniowego, dietetyk. No a tam jest kuchnia, ale na kuchnię nie będziemy zaglądać. Niech sobie ludzie na spokojnie. Obecnie znajdujemy się na parterze budynku, gdzie są prowadzone zabiegi. Tu na pierwsze piętro prowadzą schody. A tu teraz mamy tak w pierwszym pomieszczeniu to są okłady borowinowe.
Tu jest ordynator oddziału kardiologicznego. Tu lekarz. Tu też lekarz. A tu mamy zdjęcia tego obiektu. Tu jest ten i tu jest pracownia echokardiografii. Tu jest gabinet zabiegowy wczesnej rehabilitacji kardiologicznej. A tu są kąpiele. Kąpiel perełkowa, solankowa, kąpiel kwasowa i hydromasaż. I tu, proszę Państwa, schodzimy do holu. Zaraz tam się idzie na stołówkę, a tu się schodzi na dół do recepcji. Jesteśmy przed głównym wyjściem. Tu mamy tablicę informacyjną i napisane, gdzie co znajduje się w budynkach B, C, A, E i H. No i tutaj taki kącik po prostu zielony. I tam w budynku C są zabiegi fizykalne. Tamte wejście. Natomiast tutaj przyjmuje kardiolog i badania wszelkiego rodzaju, między innymi holter, echo serca i tak dalej. A tu, proszę Państwa, mamy kinezoterapię. Tutaj, tam na końcu jest komora krio. Tu się odbywają, jest tak zwana krioterapia miejscowa. A tu, proszę Państwa, są masaże klasyczne i ja tu zaraz wejdę. Proszę Państwa, tu prowadzone są zabiegi z fizykoterapii, takie jak masaż pneumatyczny, ultradźwięki, terapuls, magnetronik, Następnie laser, interdyn, galwanizacja, jonoforeza i prądy diadynamiczne. A tam jest jeszcze zejście do pokoju C i Z. Dziękuję. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Tu się mieści takie ćwiczenia różnego rodzaju, przyrządy. Tu też tam jest z drugiej strony kriokomora. I tu takie plasterki sobie można przylepiać. A tu jest Nordic Walking z mistrzynią świata Elżbietą Wojciechowską, który jest organizowany przez Szpital Uzdrowiskowy Energetyk. Tu, proszę Państwa, jest zaraz sala do gimnastyki grupowej, drabinki, różne materace i tak dalej, kijki do ćwiczeń. No i tu teraz wchodzimy do windy i jedziemy na 7. piętro, tam gdzie ja mieszkam. Winda nadaje się do przewozu. Gdzieś tu pisało ilu osób, ale tutaj prawdopodobnie dość sporo wchodzi. Kawiarnia widokowa na 10. piętrze. Tu mamy parking i to budynek E, który ma dwa piętra, balkoniki. Tam dalej jest kuchnia, za kuchnią stołówka, a tutaj jest właśnie parking naszego sanatorium. No i to jest tak zwana część wypoczynkowa i jednocześnie biblioteka. Tu, proszę Państwa, mamy obrazki przedstawiające ten nasz hotel. Kawiarnia na 10. piętrze. Drogowskaz. Tutaj jest ta część pięciopiętrowa, no i hotel. Tutaj też jest od tej budynek bodajże E.
Tu kawiarnia truflowa. No i tu zabiegi Hydra Jet i Aquavibrion. Natomiast są tu natryski szkockie, a tu kąpiele wirowe. Tu gabinet lekarski. No i tu już byliśmy, sala gimnastyczna i taka z przyrządami. A tutaj budynek E hotelowy, czyli pokoje dla kuracjuszy. Z windy na 7. piętrze. Jesteśmy tu na klatce schodowej. I tu, proszę Państwa, roztacza się widok. Tu na dole to jest taki tam plac ze stolikami przynależny do tej kawiarni Truflowa. Natomiast tutaj są te budynki. Ten pięciopiętrowy i tutaj jest dwupiętrowy oraz taki jednopiętrowy, które należą do tego, do sanatorium Energetyk. Tamten budynek to jest oaza, jakiś tam pensjonat czy coś w tym rodzaju. No i tam z tyłu widać, że jest jeszcze parking na samochody. A tam przed nami widać ratusz oraz wieżę ciśnień. Tu z tej strony jest kościół, jaki tam pod jakimś wezwaniem, już nie pamiętam jakim. Tam następny widać kościół. I tak to tutaj się z tej strony przedstawia. Teraz przejdziemy do innych okien i popatrzymy sobie, jak to widoki są. No tutaj teraz idziemy sobie tego okna. Tu też ta wieża to jest taka dzwonnica. I tu jest kościół świętego Józefa, do którego ja chodziłem. A tamten, tą wieżę właśnie, co było widać o tą tu taką tego, to jest kościół garnizonowy. No i tutaj już roztacza się widok na park. Tutaj na kawałek w lewo zaczyna się park ten solankowy. A tu taka willa też, jak ona tam się nazywa. No nieważne, w każdym razie też przyjmuje kuracjuszy. I teraz idziemy sobie tutaj dalej.
To są drzwi do mojego pokoju numer 74. Ja mam 74B, bo to jest studio. I tu teraz, proszę Państwa, mamy widok na drugą stronę. I tutaj tak na wprost to jest, nazywa się to Hotel Park. I tu proszę, tutaj w tym budynku, tam dalej tak poprzecznie, to jest stołówka. Natomiast tutaj ten budynek to jest dwupiętrowy i też to jest taka baza hotelowa, że tam są i tego. A tutaj tak na wprost w tej chwili co widać, to są tak zwane termy inowrocławskie. Tam chodzimy, o tam proszę bardzo. No, tam chyba widać nawet napis, że termy. Tam chodzimy rano na basen, na ćwiczenia w basenie. A tam dalej z tyłu to widać, to jest stadion sportowy. No i tam dalej jest ten rąbinek i już tam tutaj, gdzie te kominy, tak mniej więcej, o tam jest takie duże centrum handlowe, nazywa się jak Galeria Solna. Tak. I tutaj jest parking przynależny do tego sanatorium, a tu już koło to już jest park solankowy. No i to by było tyle. Proszę Państwa, wchodzimy do studia na 7. piętrze, numer 74. I tu jest taka szafa dwudrzwiowa. Tu jest na takie tam po prostu tego, a tutaj na powieszenie różnych rzeczy. Tu jest taki niewielki przedpokój, łazienka w zupełności wystarczająca, spełnia podstawowe funkcje. Jest sedet, jest natrysk, jest umywalka, lustro. I tu jest pokój A, a tu pokój B, w którym ja pomieszkuję. No i proszę, tu jest moje biurko. Przepraszam, że tak może niechlujnie trochę zasłane. Tu jest takie biureczko i mój tablet. Bo telewizji nie używam. No tu jest lodówka.
I o tak jeszcze rzut, proszę spojrzeć, tu takie też biureczko. I teraz wyjdziemy na balkon. Balkon jest taki dość przestronny, bo przechodzi przez całą długość dwóch pokoi. Jest suszarka, tu ja sobie wystawiłem swoje krzesło. A tu już, proszę Państwa, rozpościera się widok na park solankowy. Tu tam jest akurat wejście. Za tym drzewem to jest tam ten zegar PAW. No a tam widać te wieże, które takie są. To są te właśnie tak zwane solanki. No i bardzo dużo zieleni, ładny widok. Pod spodem jest ulica Wilkońskiego. I tam, no, tam proszę Państwa jest przystanek autobusowy autobusu numer 10, który jedzie od strony dworca. Natomiast tutaj ten przystanek to jest autobus numer 10, który jedzie do dworca. Czyli praktycznie dostać się do tego sanatorium z dworca i zajechać do dworca, to nie ma problemu. No wszystko znajduje się pod hotelem. No tu jeszcze widok tam. No i to wystarczy. Wchodzimy do studia 24. Proszę Państwa, tu jest taka szafa na ubrania i tak dalej, dwudrzwiowa. Tu natomiast mamy, to jest taki przedpokój. Tu jest łazienka, która jest to, co potrzebne. Znaczy się toaleta, prysznic, umywalka, lustro. I tu jest pomieszczenie A, a tu pomieszczenie B. Czyli ten pokój, który ja zajmuję. I wygląda on tak. <clears throat> To jest wyrko. Trochę przepraszam za ten nieład, ale <clears throat> tu moje tam ciuchy porozwieszane. Tu też tam telewizor, który nie funkcjonuje ze względu na to, że ja mam swój. Tu jest lodówka. A tu, proszę Państwa, mamy duży balkon <clears throat> z suszarką.
Balkon to łączą się te dwa pokoje A i B. I tutaj już na dole to już jest park zdrojowy. To znaczy się solankowy, tak się prawidłowo mówi. A pod nami jest ulica Wilkońskiego. I tutaj można ustawiać samochody sobie i ten parking jest bezpłatny. Tam jest ten hotel, park. No i tak to wygląda. Tam mucą turbiny wiatrowe. I to wszystko. Tutaj dzwonnica od kościoła świętego Józefa. No i pogoda znośna. Także po prostu przez cały pobyt tylko dwa razy padało. I to tak raczej po prostu w godzinach takich nocnych. Jednego dnia trochę z rana, ale po obiedzie już było słońce. Podsumowując pobyt w szpitalu uzdrowiskowym i sanatorium Energetyk, mogę stwierdzić, że spełni moje oczekiwania pod każdym względem, zarówno jeśli się rozchodzi o zabiegi, jak i po prostu o wyżywienie, zakwaterowanie, także i położenie same, że przy parku zdrojowym do tężni, co prawda jest około pół kilometra, ale to się idzie przez park, także po prostu tej odległości, inaczej mówiąc, się nie czuje, a przy okazji można trochę pooddychać, bo tu jest bardzo dużo drzew liściastych, co prawda jest i trochę też iglastych, ale zdecydowana większość to są drzewa liściaste. Dziękuję Państwu za uwagę i jestem zadowolony, że tu mogłem być.